Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Złość nosi Jakuba Wolnego, czy raczej zrozumienie, że no nie działa?
No jedno i drugie, bo no wiadomo, jestem bardzo zły, bo e, no nie tego oczekuję od siebie, ale też no e, jakby rozumiem, rozumiem zasadę działania skoków i wiem o tym też, że po prostu e, no nie, nie, nie lubię tej skoczni bardzo. E, wiedziałem, że, że mogę tu mieć problemy, tym bardziej, że no nie jestem e, w jakiejś super dobrej formie i e, no przez, przez ten najazd właśnie, że jest taki płaski, ja się nie umiem tutaj za bardzo dostosować do tego. Miałem duże problemy, żeby się w ogóle, e, że tak powiem, zebrać na tym progu i to wyglądało tak, jakbym tylko tak jak po prostu przejeżdżał ten próg. No i nie, nie funkcjonowało to. E, na zawody chcieliśmy spróbować coś innego z trenerem i spróbowaliśmy to zrobić, ale e, nie, nie zafunkcjonowało to, bo wysz, wyszedł dużo spóźniony skok.
A ty tutaj na treningach, na zgrupowaniach kiedykolwiek skakałeś dobrze, czy do tej pory nie odnalazłeś klucza?
Nie wiem, nie pamiętam szczerze powiedziawszy, bo mieliśmy tu też zgrupowanie właśnie w lato, e, ale nie pamiętam, jak mi się tu wtedy skakało.
Kiedy mówisz, że nie jesteś w formie, to, to jest taki ogół wszystkiego? Czy fizycznie czujesz zmęczenie, technicznie się czujesz posypany?
Czy psychicznie też się czuję e, zmęczony, także w sumie dobrze, że już jutro jedziemy do domu, bo też e, jakby no, no wiadomo, no, nikomu nie szło jakoś super i też, e, e, też psy, psychicznie takie, takie, takie skoki męczą, także cieszę się, że będę mógł wrócić już do domu jutro, odpocząć na chwilę z narzeczoną i, i trzeba walczyć dalej.
No to podobnie myślimy. Widzę tutaj, że już chciałoby się do domu, bo, bo ja będę z tobą szczery, tak się znamy, lubimy, mam nadzieję, że się lubimy jeszcze, że tu nie podpadł.
No ja też, ja, ja też mam taką nadzieję.
<laughs> No to okej, też my sobie wyjaśnili. Yy, wiesz, co mnie zabolało w ten weekend tutaj w Bischofshofen podczas tego pobytu? To kiedy to ty mnie oglądałeś w telewizji podczas zawodów. Myślę, <laughs> nie, nie, nie do tego to wszystko powinno zmierzać jednak.
No tak, no to mm, uwierz mi, że mnie jeszcze bardziej to boli, jak muszę oglądać zawody w telewizji.
I mnie. <laughs>
Eee, no ale, no ale cóż, no, no ta była taka, a nie inna sytuacja i e, no ja dalej jestem dobrej myśli i myślę, że na, na kolejnych zawodach e, będzie lepiej.
Jak ma być lepiej? Yy, Czego się chwycić?
Normalnych skoków. Mamy w środę, z tego co wiem, będziemy mieli trening jeszcze na skoczni też, więc jakby no też tak naprawdę nie, niektóre te moje skoki na całym turnieju nie były takie złe, więc gdzieś tam jakaś ta baza jest do tego i no trzeba po prostu pchać nogą.
Akceptacja tego stanu rzeczy, że czasami w hotelu zawody trzeba obejrzeć, to jest najtrudniejsze?
No, pewnie, pewnie tak, no to jest trudne też, bo e, no właśnie psychicznie też się człowiek już tak potem trochę, może nie, że zniechęca, ale no, no, no ciężko jest tak, że siedzisz, siedzisz w pokoju i oglądasz zawody, to jest niefajne.
Ale czasami nawet na ostatnim okrążeniu wszystko może się obrócić do góry nogami.
No tak, dokładnie, no. Mie- miejmy nadzieję, że tak będzie w tym przypadku.
A powiedz mi na sam koniec, Zakopane, Wielki Krokiet, to jest miejsce, które uwielbiasz jako skoczek w kontekście tego, co tutaj się działo, że po prostu nie lubisz tej skoczni.
No tak, no skocznia w Zakopanem znamy ją dobrze. Yy, jest ona całkiem, całkiem przyjemna, także ja z niecierpliwością czekam, aż tam będziemy skakali.